Okej, no gdzie to jest? O, gdzie to jest? Tyle przegródek. Aha, tu jesteś, skarbeńku. O, sekretna skrytka? Widzowie, wiecie skąd to się wzięło?
Słuchajcie, pora zrobić porządek na biurku. Dzisiaj zrobimy perkusja, wielki organizer.
Hurra, zaczynajmy!
Cześć! Dziś jesteśmy w tatarada szampańskich nastrojach. A wy dajcie łapcie, jeśli też jesteście w dobrych humorach.
Uwaga, Suzan! Mistrz tektury przybywa na ratunek.
<clears throat> Ja też tu jestem, Sami.
Bez urazy, Sue. Tak się cieszę, że robimy ten projekt.
<laughs> Ja też. Od ostatniej pracy liczba markerów i ołówków znacząco wzrosła. Nie ma już miejsca.
Je- jestem winny tylko w połowie. Chcecie zobaczyć poprzedni organizer? Szybko, klikajcie w link, zanim zniknie.
Ten będzie lepszy, słowo. Tę część musimy przykleić o tak. Zginamy tutaj i robimy ściankę. Natomiast tutaj będzie...
Drogi! Up.
Sami.
Sorki, sorki, przerwałem ci? Chwilkę, bo zapomnę. Będzie część obrotowa na farby. Ui, rety kotlety, ale się cieszę!
Ej, Sami, to nie fair. Ja chciałam o tym powiedzieć.
Ups, nie chciałem. Zaraz wracam, inaczej huragan Suzan mnie zmiecie.
Mm, skoro jestem sama, zacznijmy moją tajną misję. Słuchajcie, zrobimy sekretną skrytkę. Zrobiłam mechanizm z gumką recepturką. Ale cii, nie mówcie Samowi. To będzie tajemnica. Ciekawe, co wy byście w niej trzymali. Część mechanizmu schowamy za tylną ścianką. Niech mnie cheddar to główna część. Chyba udzielił mi się entuzjazm Sama.
Wołałaś mnie?
Dobrze, że jesteś. Bez ciebie nie zrobimy postępu. E, czy coś się stało?
Chyba zapomniałaś mi o czymś powiedzieć, Suzan.
Wybacz, ale nie rozumiem. No dobra, poddaję się, powiem ci już.
Trochę za późno. Wszystko muszę zrobić sam. Mogłaś powiedzieć, że oś nie jest gotowa.
Uff, czyli dobrze. Co za ulga.
Trzymaj, Sue. Co ty byś beze mnie zrobiła?
<laughs> Dobre pytanie. Jakieś pomysły, widzowie? Wyobrażacie sobie nas oddzielnie? Bo ja nie.
A, sentymenty. Możesz włączyć światło?
Tak lepiej. Trochę ciemno tam było.
Proszę, zrobione. Sami, ile przegródek chcesz zrobić?
Czekaj, policzę farby. Zieleń, żółć, błękit, czerwień, fiolet, pomarańcz, róż, czerń, purpura. Brakuje mi tchu.
Zobacz, tyle wystarczy?
Pewnie, że nie.
On chce tu trzymać cały sklep, czy jak? Chyba czegoś brakuje. No tak, boczna ścianka.
Proszę bardzo.
Nakładamy klej na zewnętrzne części kółka. I przyklejamy tak.
Wygląda jak diabelski młyn.
Zgadza się, ale musimy dodać więcej kolorów.
Trzymaj klej, mam pomysł.
To nie jest kredka, ale zaufajmy Samowi.
Świetny wybór, gotowe.
Świetnie, Sami. Proszę.
Miło się słucha twoich pochwał.
Ta część jest gotowa. Przejdźmy do następnej części projektu. Chyba przyda się mnóstwo przegródek. Lubię, gdy wszystko jest na swoim miejscu. Każda przegródka będzie w innym kolorze. Ostrożnie kleimy. O tu. Sami, przynieś papier samoprzylepny.
Patrz, co mam.
<laughs> Myślicie, że świat jest gotowy na nową ikonę mody? Sam miałbyś u mnie lajka na Instagramie. Patrzcie, mamy wszystkie kolory tęczy.
A w deszczu śpiewam tak, a w deszczu śpiewam tak.
Ale przecież nie pada.
Uff, nie można pomarzyć.
Na prośbę Sama zrobimy kolejną przegródkę na przybory. Wy też macie ich tyle u siebie w domu?
Pewnie, w końcu widzowie pracują z nami.
Dokończmy stojak przezroczystą ścianką. Dociskamy. Tada! Będziemy tu wkładać przybory różnych rozmiarów. Dobra, teraz zrobimy szafki. To jest przednia część. A tak wygląda z drugiej strony. Dodamy tu więcej przegródek na kredki. Ostrożnie kładziemy klej i przyklejamy przegródkę. A tu mamy kolejną część do przedniego panelu. Muszę ją przykleić, zanim Sam zobaczy.
Co zobaczę?
Że, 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 że nie ma przegródki na notesy. Właśnie, jak mogliśmy o niej zapomnieć?
Rety kotlety, jak? Zajmę się tym. Dobra, tu jest tektura i papier kolorowy. Zrobię najlepszą na świecie przegródkę na notesy.
Uff, a chyba nie zobaczył naszej tajnej szufladki.
<laughs>
Jedziemy dalej?
Teraz jej nie znajdzie, jest dobrze schowana.
Sue, pomocy! Jakiego koloru ma być ostatnia ścianka?
Oczywiście, że różowego.
Wiedziałem.
Lubicie różowe rzeczy?
Zostawcie łapkę, jeśli tak. Załóżmy klub miłośników różowego.
Mam nadzieję, że będzie nas dużo. Pamiętacie, co to jest? To przegródka na nasze notesy. Stawiamy ją o tutaj. Już niedużo zostało. Sami, a gdzie szufladki?
Eee, przenosiłam je. Zobaczę w innym pokoju. Coś mi tu nie gra. Nie, robimy tylko zwykły organizer.
W międzyczasie dokończę tajną szufladkę. Otwieramy i przyklejamy zatyczkę. Wyciągamy i zamykamy szufladkę. Ostrożnie wkładamy w otwór i blokujemy ją. Zobaczmy, czy wszystko działa. Wow! Chowajmy małe co nieco. Sam niczego się nie domyśli.
Sue, jakim cudem nie zauważyłaś, że były pod biurkiem?
Tak? O mój błąd.
Ej, zaczęłaś beze mnie? Już układasz swoje flamastry?
<laughs> Nie mogłam się powstrzymać. Dokończymy razem.
Dobra, wszystko gotowe?
Myślę, że tak. Czekaj, a jak otworzymy szufladki?
Oj, nie pomyślałem o tym!
Patyczki po lodach będą dobre.
Właśnie. Czy to się nada?
Tak, tylko musimy nanieść trochę kleju. Uważajcie przy pracy z gorącym klejem. I przyklejamy tutaj. Gotowe. To co, organizujemy nasze przybory?
Za późno, już zacząłem.
O, żeż ty, za chwilę cię dogonię. Zaraz zobaczysz. Tu włożymy kredki ołówkowe. Nieźle. A tutaj markery. Trochę więcej. I już.
Sue organizuje swoje rzeczy, to ja też. Kochane spinacze.
Notesy i książki. Mam ich całe mnóstwo. Lubicie je tak samo jak ja? Tu mamy świetne miejsce na papier kolorowy. A tutaj...
Ile tu miejsca! Wszystko tu włożę.
mamy mnóstwo czasu. Chyba się nieco...
Potrzebuję więcej miejsca! Niech mnie cheddar! Więcej, więcej!
Cóż, to chyba trochę potrwa. Wrócimy, jak Sam troszkę ochłonie. Sami, spisałeś się. Cieszysz się?
A jak? Wyszło lepiej niż myślałem!
Cichutko. Nikogo tu nie ma. A gdzie mój skarb? Co? To niemożliwe.
Aha, tu cię mam, Susan. Tego szukasz? <laughs>
Nie tak łatwo cię przechytrzyć. I co teraz?
Pokaż, jak zrobiłaś tę szufladkę. I idę po lody. Podwójne. <laughs>
Chyba mi się upiekło. Dobra.
Jak wam się podobało? Dajcie łapkę i subskrybujcie nas.
Kliknijcie też dzwonek, żeby być na bieżąco.
Lecimy na lody. Do następnego!
Pa, pa!